Siema, siema, z tej strony Andrzej, a dzisiaj mamy nową paczuszkę od MediaMarkt. Jestem ja, Andrzej, i mój fajny bardzo scyzoryk szwajcarski. Otworzymy, otworzymy paczuszkę. Paczka jest od MediaMarkt, dzisiaj doszła przez U P S. Zaraz zobaczymy, co w środku jest. Jedno, drugie. O, no. Jest otwarta paczuszka. Scyzoryk odkładamy na bok. Otwierzymy. I co my tu mamy? Papierek. Tak. I mamy tutaj oto naszego Kindla. Tak wygląda to ten Kindle. Nasz czytnik od Amazonu. Otworzymy folię. Zobaczymy, co, jak to wygląda. Pierwszy raz mam coś takiego w ogóle w rękach. Folika. Wyrzucamy. Ciekawy jestem, ciekawy jestem właśnie, jak to tu jest tak. Aha, tu trzeba. Co tu jest napisane w ogóle? Mm, po angielsku może. Ból, ból, a dobra, dobra, jakiś ten. Nie będę tego czytał. Wi-Fi osiem gigabajtów, wbudowane y, oświetlenie i sześciocalowy wyświetlacz na sto sześćdziesiąt siedem P I, ekran tactical sześć cali. Dobra. Mhm. Tutaj takie odrywanko. O. No. Pójdzie czy nie pójdzie? Jest, poszło. Tak. Otwieramy. I o, widzisz, tutaj taki do wyciągnięcia. Zaraz zobaczymy, co tam jest. W pudełku nie ma nic więcej. Na bok. Tak wygląda zapakowany Kindle. Kindle, Kindle. Co, co my tu mamy? Kabelek U S B. Metr. Nawet nie cały metr. U S B, mini U S B i U S B normalne dwa zero. Kabelek odkładamy. I co my tu mamy jeszcze? Podłączenie, instrukcja. Nie ma po polsku, cinkcionski jakiś. I instrukcja obsługi, ale też chyba nie ma po polsku. Nie ma po polsku. No, tak wygląda instrukcja obsługi, dobra. A tak wygląda nasz Kindle. O. Zapakowany w folię. Pierwszy raz się stykam, ale jest bardzo, bardzo ten, lekki jest, nie jest, nie jest ciężki. Czekajcie, otworzymy folię. Mm.
Ja go wyjmę z tej folii. O, folię odrzucimy na bok. No i jest, jest fajny, no. Ładnie to wygląda, sześć cali wyświetlacz. Mhm. O, dobra, coś się włączyło. Power on. Na dole jest, tu jest, na dole jest guziczek do power ona. No, no. Tak się włącza, ładnie wygląda, nie? Jak na sześćdziesiąt, nawet nie, pięćdziesiąt pięć euro, no nie ma co, nie? Nie wiem, czy jest tu coś. Ekran jest matowy. Ekran jest matowy. O, jest. Ale nie ma polskiego. Dobra, weźmiemy po niemiecku. Albo nie, weźmiemy po angielsku. Angielski United States. Get started. Preparing your device. Ale jest fajny, bo się ekran się w ogóle nie odbija, wiecie? Ładnie leży w ręce. Myślę, że się będzie, będzie się dobrze czytało z niego. No. Widzicie, cały czas trwa pierwsze uruchomienie. No. No nie wiem, mi się podoba, mi się podoba. Nie jest ciężki. Fajnie się go trzyma. Tak, o. O, teraz co? O, widzicie, tak się go trzyma. Tak. Ekran się nie odbija nic w ekranie, także powinno się nawet przy, przy sporym słońcu, które świeci na, na, na ekran, powinno się dobrze czytać, mimo wszystko. Connect to Wi-Fi. Hmm. Czekajcie, ja sobie muszę tu... Czy ja mam w telefonie hasło do Wi-Fi? Trochę się przedłuży. Yy, aparat. Galeria. Jest. Trzy.
Chwila, chwila, bo wpisuję hasło, wiecie? No chcę zobaczyć. Ach, tu mi się jeszcze bateria rozładowała. sześć H Q J G. Connect. Connecting to Amazon. Dobra. No nie wiem, no, no działa, działa, no zobaczymy, nie? Nie mogę się w tej chwili zalogować, nie wiem dlaczego. Muszę, muszę jeszcze chyba jedno konto na Kindlu otworzyć. I, i, i... No zobaczymy, zobaczymy, jak to będzie wyglądało. No nic, w każdym bądź razie jestem z zakupu zadowolony. Zobaczymy, jak będzie działał. Życzę Wam miłego dnia. Cześć!